Dzień dobry, nazywam się Anna Sikorska i zapraszam Was na spotkanie z książką Racjonalność Stevena Pinkera. E, racjonalność Stevena Pinkera wchodzi w taki obszar moich zainteresowań, czyli jest tu troszeczkę o mózgu, troszeczkę z filozofii, logiki, etyk, czyli tam etyka, logika, e, jest socjologia, e, pojawia się e, też i psychologia i mamy tutaj całe mnóstwo różnorodnych zachowań, które są e, przynajmniej w moim zakresie zainteresowań e, i zakresie moich badań naukowych były. E, I właśnie e, z tego powodu jest to książka, którą e, mogłam wnikliwiej przeczytać i e, lepiej ocenić. E, Dłuższą recenzję oczywiście znajdziecie na blogu. Mogę Wam śmiało powiedzieć, że jest to lektura godna uwagi. Mam tylko małe, dwie malutkie e, uwagi wobec niej, ale to też znajdziecie w opinii e, na blogu. Nie są one tak istotne w obrębie całości, e, bo większość z czytelników, którzy nie zajmują się naukowo e, i zawodowo tymi pojęciami, to e, e, i tak nie zapamiętają. A dla czytelników, właśnie każdego czytelnika, jest to książka pokazująca, w jaki sposób myślimy, działamy, czasami nie kierując się wyliczeniami matematycznymi, podejmując długofalowo złe decyzje, uświadamia nam, w jaki sposób jesteśmy ciągle zmuszeni do podejmowania i analizowania, podejmowania decyzji, analizowania naszych czynów, dokonywania weryfikacji. Podpowiada, w jaki sposób wyznaczać cel, aby kiedyś w przyszłości żyło nam się lepiej, w jaki sposób zmuszać się do pewnych rzeczy i jakich rzeczy unikać. Mamy tutaj dużo takich ćwiczeń um, intelektualnych, zagadek matematycznych, spostrzeżeń na temat zachowań społecznych w mediach społecznościowych, tego, w jaki sposób traktowane są różne nurty, z jakimi mamy do czynienia i które kształtują nasze postawy. Ciekawa publikacja. Polecam.